W szpitalu w Oleśnicy ginekolodzy zastrzykiem z chlorku potasu zabili chłopca w trzydziestym szóstym tygodniu ciąży. Kilka dni wcześniej łódzcy lekarze proponowali cesarskie cięcie, które byłoby bezpieczne dla matki i dla dziecka. Jednak rodzice, namawiani przez aborcyjną federę, domagali się morderczego zastrzyku. Łódzcy lekarze odmówili zabicia chłopca. Egzekucja została przeprowadzona w Oleśnicy. Minister zdrowia Izabela Leszczyna zleciła kontrolę szpitala. Czy tego, w którym zabito dziecko? Nie. Tego, w którym lekarze starali się uratować dziecko i matkę. Donald Tusk dwa lata temu zapowiedział, co będzie priorytetem jego rządu. Aborcja. Trzeba przyznać, że w tym punkcie dotrzymuje słowa.